Cześć, mam na imię Paweł, mam 23 lata, a w styczniu tego roku pojechałem na Bliski Wschód. Moim celem było dojechać do irackiego Kurdystanu i poznać ludzi oraz tamtejsze tereny. Jestem fotografem, filmowcem, ale przede wszystkim autostopowiczem. I to właśnie z tej perspektywy pokażę Wam mój świat. Świat niezapomnianych kadrów i autostopu. Zapraszam na 15. odcinek tej serii. Wyjeżdżamy z Duhoku. Opuszczamy tutaj krainę i oazę spokoju. Miejsce, w której wszelkie maści podróżnicy mogą odnaleźć spokój i chwilę wytchnienia. I ciśniemy się do Alqosh. Do Alqosh, a potem do Lalish. Dzisiaj nie mam miejsca do spania, takiego zaplanowanego. Dzisiaj spróbuję po prostu się zapytać, czy mogę w tym Lalish gdzieś spać, czy to w jakimś kościele, gdziekolwiek. Idę teraz poszukać taksówki i taksówką podjadę sobie 10 km. I przygotowałem sobie generalnie drobne pieniądze z przodu i zapłacę 3000. Jakby mi chciał dawać więcej, to podam 4. Powiem, że to wszystko, bo nie mogę dać więcej, bo wiem, że tutaj dobra cena to jest 3-4 tysiące max. Więc szukamy jakiejś taksówki. How much? Give me good price, brother.
As you like.
<coughs>
As you like. You can give me another one and it's enough. Five, okay? Because the gas is.
I have 500?
Oh, no, take it, take it. Take it, bro.
Thank you.
You're welcome.
Zapłaciłem za taksówkę 4000. Zapytałem się ile, powiedziałem, żeby dał mi dobrą cenę. Powiedział, żebym dał tyle, ile uważam, dałem czwórkę i był zadowolony, elegancko. Ja jadę w tamtą stronę, idę łapać. Uwaga, idziemy. O! Salam alaikum. I go Zawa, Zawa.
عليكم السلام.
O, spas.
What's this?
Ja, travel.
Travel.
Ja Polonia. I go Sharia.
Sharia?
Yes. I go Zawa, I go Sharia.
You go Sharia? Okay.
Yeah. You go work?
Yeah.
You go to work, okay.
My home in Sharia.
Ah, okay, Sharia, okay. Yeah, I go Alqosh, I go Lalish.
Yeah.
But I want a small road. <laughs> I like small road.
Where you from?
Polonia.
Polonia.
Lewandowski. Do you know Lewandowski?
Lewandowski. <laughs> Yeah.
Yeah, Lewandowski.
<laughs>
<laughs> <laughs> No, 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 but it's okay, you can smoke, I don't mind.
You smoking?
But I don't smoke. <laughs> I know, here everyone smokes. <laughs> Everyone. <laughs> Autostop w Kurdystanie działa bardzo dobrze. Ludzie z uśmiechem i życzliwością nastawieni są do mnie za każdym razem. Teraz przejeżdżam koło takiego obozu dla uchodźców po prawej stronie. Widziałem go na mapie, ale generalnie tutaj jest taki wielki, wielki obóz, gdzie się pomaga osobom, które uciekły przed wojną bądź przed różnymi, różnymi rzeczami. <laughs> Thank you so much.
You're welcome.
No, jestem w mieście, lecimy dalej. No, Alqosh. Idę już łapać stopa. Tutaj nawet pan taksówkarz po angielsku ci zagada. I jak mu powiedziałem, że ja łapię stopa, to powiedział mi taksówkarz, mi powiedział, gdzie mogę iść i łapać stopa. Co nie? Więc tutaj naprawdę są ludzie pomocni. Jak taksówkarz powie ci, gdzie łapać stopa, to naprawdę jest dobrze. No, złapałem generalnie mega szybko, chyba może w minutę niecałą. Cisnę teraz do Alqoshu. Mam pewnie jakieś jeszcze z 20-30 minut drogi, może trochę mniej. Ale podjadę, zwiedzę trochę i dzisiaj pojadę do Laliszu od razu, więc ciśniemy.
Now you
Jestem w miejscowości Alqosh. Jestem w miejscowości, która jest tutaj akurat miejscowością, w której wyznaje się chrześcijanizm. Jest tutaj dużo kościołów i jest też 5 km stąd, gdzie jestem teraz. Jest taki ogromny kościół na skale, więc ja będę do niego się teraz skierował. Myślę, że po drodze coś zjem, ale generalnie zwiedzę go i jadę już do Laliszu. Gość, który mnie podwiózł, był Jazidem, czyli nie, mam nadzieję, że dobrze to wymawiam, ale jak nie, to trudno. Był Jazidem i tutaj jest taka trochę też kolebka tego wyznania. Ani nie jest ani to muzułmanizm, nie jest to ani chrześcijanizm. Ale no, nie znam się na tyle, żeby się wypowiadać, ale pokażę wam, gdzie właśnie jestem. Tam jest już kościół, widać, a tak generalnie prezentuje się całe miasto. Ja idę gdzieś tam. Naprawdę bardzo ładny region. O, jak widać, chrześcijanizm tutaj panuje pełną parą. Więc na pewno w 2014 roku, 15 nie mieli tu za łatwo, jak ISIS wtargnęło i zaczęło zabijać ludzi. Zobaczcie, jak kościół jest, jaką wielką bramą jest ogrodzony. No nieźle.
Życzę ci tutaj w Alqoszu wesołych świąt, ho, ho, ho. Cała wioseczka. Jest choinka, ale co też jest? Jest szopka. Na święta pewnie były zwierzątka, więc to tylko pokazuje, jak bardzo obchodzone są tutaj święta chrześcijańskie. A ja dalej jestem w Kurdystanie slash Iraku. Merry Christmas. Generalnie tutaj w całym Kurdystanie jest masa checkpointów przeróżnych. Z żołnierzami, z policjantami na każdym możliwym kroku. No i ja z rozsądku nie nagrywam tych miejsc, no bo jakby jest między innymi powód, dlaczego tu jest tak bezpiecznie. Bo tu wszystko się sprawdza. Każdego, kto przejeżdża, każdą osobę, co przychodzi, sprawdzają, patrzą. Może nie zawsze sprawdzają paszporty, ale tak wiadomo, rzucą okiem. Więc to jest jeden z takich powodów. Więc to jest jeden z powodów, czemu to jest bezpiecznie. Więc ja też nie nagrywam za bardzo tego, chociaż za mną widać na pewno taki jeden z takich miejsc wojskowych, ale ja nie nagrywam tego, bo po co mam sobie robić jakiś niepotrzebny problem. Tutaj naprawdę jest mega, mega bezpiecznie. Bardzo przyjemnie, czuję się bardzo komfortowo. I szczerze mówiąc, chyba nigdy nie czułem się bezpiecznie jak tutaj. Naprawdę. Chodzę sobie z dwoma kamerami na wierzchu, nagrywam, robię zdjęcia. Zero stresu. <laughs> Jeden aparat tu, drugi tu. Będę próbował łapać stopa do samej góry, bo nie za bardzo mam ochotę iść z buta całej drogi. Assalamu alaikum.
Salam.
I go.
There.
Yes. <laughs> Thank you. Oh. No pas.
Hello.
Thank you.
Hello. Hello.
Hello.
Hello. Hello. Hello.
Polonia. I'm from Poland.
بريطانيا.
Polonia.
Poland.
Poland. <laughs> My name is Paweł.
يا اهلا وسهلا.
Paweł Kelly.
كيلي.
Nice to meet you. <laughs> Yes.
بولونيا.
<laughs>
وين تريد؟ هنا هناك وين ما تريد انا حاضر. هنا هناك.
Yes, this. <laughs>
جانا.
Jana, Jana.
<laughs>
Zorspas.
هلا هلا.
Thank you.
هلا مرحبا، هلا مرحبا.
Okej. Zorspas.
هلا هلا مرحبا.
Bye bye.
هلا هلا bye bye.
<laughs> O, dojechałem. <laughs> Udało się dojechać stopem. <laughs> Teraz poszukam miejsca, gdzieś sobie zaszyję gdzieś swój plecak i będę łapał i będę sobie zwiedzał. Schowam plecak, będę zwiedzał, pochodzę sobie myślę z godzinę, dwie. Będę się już kierował w stronę Laliszu. Jest bardzo dobry czas, bo jest chyba nawet 10 jeszcze nie ma bodajże. Jest 10, jest 10:25, więc mam bardzo dobry czas. Mam jeszcze z 7 godzin do zachodu, do Laliszu mam może z pół godziny, więc elegancko, naprawdę fajnie. Stop bardzo dobrze tu idzie. Idziemy łapać stopa. Znaczy, idziemy zwiedzać, tylko najpierw zostawię gdzieś plecak, żeby go nie targać. Klasztor świętego Hormizda jest najstarszym kościołem w całym Iraku i został on całkowicie wykuty w skale. A tak naprawdę gdzie nie poszedłem, to wszystko pozamykane. Niby ta wycieczka jest, ale oni gdzieś zniknęli. Obstawiam, że może tylko z przewodnikiem można wejść do środka. Albo jest jakaś taka godzina beznadziejna. Nie wiem, ale idę stąd, nie chcę mi się tu siedzieć. Po prostu kościół ładny na skalę. Lecimy dalej, lecimy do Laliszu. Każdy meczet jest otwarty, każdy meczet, każde drzwiczki, wszystkie są otwarte. A jak idziesz do kościoła, to kurde, tu zamknięte, tam zamknięte, tam zamknięte. I weź tu szukaj wejście i wszystko pozamykane. No, strasznie mnie to denerwuje. Do meczetu wejdziesz, posiedzisz na spokojnie, a w kościele kurde siedzisz, siedzisz nawet, albo nawet wejść nie można. Wszystko pozamykane. Zobaczyłem w sumie tylko z zewnątrz. O, jakbym tutaj z buta szedł pod tą górę, jakbym tu musiał wszędzie pod górę iść, to bym się wkuł <laughs> na koniec. Że w takim podejściu ktoś nie wejdzie do środka. Lecę do Laliszu. Zajebisty widok. No i fajna droga. I cieszy mnie to, że nie muszę iść teraz pod górkę, tylko że mogę sobie po prostu zejść z górki. To jest też jeden z plusów. Ale tak to. Jakbym tu nie przyjechał, to bym chyba nie czuł, że coś straciłem. Ale spoko. Stąd do Mosulu 25 km, a sam kościół z VII wieku naszej ery. No spoko. Spoko. Ale po tych wszystkich rzeczach, co już zobaczyłem na tym wyjeździe, to nie robi to na mnie aż takiego wrażenia. Ale co prawda to prawda, że podoba mi się to, że tu jest tak zielono, słonecznie i całkiem ciepło. To mi się podoba.
To wracają już z tej góry, z tego zakonu. Do głównej drogi mam z 5 km, nie chce mi się za bardzo iść, ale jak będę musiał, to przejdę. Ale liczę na to, że uda mi się coś złapać, więc widzimy się już z samochodu. No, zemści się, zemści się, zemści się. Zemści się. Bye bye.
Hello. Hello.
Hello, hello. Photo? <laughs> Okay.
Hello, mister.
Hello. Can I photo?
Okay, no problem, no problem.
<laughs>
You have an Instagram?
Yes.
Yes.
Yes, Instagram.
Instagram, yeah.
Okay, no problem.
No problem, my friend.
<laughs> O, tutaj główna droga.
See my friend.
Bye bye.
Bye bye.
<laughs> See you, bye bye.
See you. Bye bye.
Assalamu alaikum. Hello, I go to Lalish, that direction. Yes. Hmm? Yes? Thank you, thank you. Zobacz pas.
Zaczęła.
Musiało przytrafić, że akurat koniec lekcji był, bo tyle dzieciaków się zebrało w sklepie. Nie mogłem sobie nawet w spokoju zjeść. Aż sprzedawca je odganiał. No, idę już w stronę głównej drogi i będę łapał do Laliszu. A tu kałaszek pod nogami.
Peshmerga.
Very nice.
Peszmerga to żołnierz Kurdystanu. Kierowca, który mnie zabrał, jest właśnie jednym z nich.
Zor spas.
Spas.
Zor spas.
يا هلا.
Kurdistan the best.
Okay.
<laughs>
Okay.
Tu jedziemy, a pod nogami mam.
Kalashnikov?
Jest, Kalasznikow.
Kalashnikov.
Kalasznikow. Zor spas. <laughs> O.
Para, para.
Hmm?
Plus benzin, mazot.
A, okej, no problem, no problem.
Eh.
O!
Oh.
Coś tam damy. Masz tu 5000.
Kime?
Okej?
No, no.
I have that's all.
لا. لا.
That's all I have. I tu mam jeszcze.
مش هذا. قليل هذا. مش
That's all I have. No more. <laughs> That's all. No more.
مازوت.
Oh, it's good price.
ما بشي.
No, good.
اه.
<laughs> Bye bye. <laughs> Nie będę się targował z karabinem. Tutaj się generalnie wszędzie chodzi na bosaka. Zobaczymy. Trochę biję się z myślami, bo jutro jest piątek, tu nigdzie mi nie pozwalają spać. Pytałem się, ale nie chcą mnie tu wpuścić ze spaniem. Nawet kurczę przed wejściem. Chyba po prostu nie rozumieją, o co mi chodzi. I zobaczymy, co tu jest. Ale kusi mnie, żeby po prostu dzisiaj jeszcze tutaj wjechać do Akre, bo w sumie dzień jeszcze młody, a tam czeka na mnie nocleg normalny, a nie wiem, czy aż tak mi zależy na tym, żeby tutaj przychodzić jutro.
Lalish jest najważniejszym miejscem w religii Jezydów. Na świecie żyje w tym momencie około miliona osób wyznających tą religię.
Tak, pochodziłem tutaj i uznałem w sumie, że jadę do Akre. Że to jest fajnie, ale czuję takie w sumie dziwnie się tu czuję i chyba nie czuję się tu na tyle dobrze, żebym zostawał tu gdzieś specjalnie w namiocie na jeden dzień. Byle tylko zobaczyć jakąś ceremonię. Wiadomo, że fajnie byłoby ją zobaczyć, ale z drugiej strony nie wiem, ile jeszcze mi czasu zostało tutaj w Iraku, w Kurdystanie. Dlatego dam sobie spokój, pojadę do Akre. Tutaj po prostu wszędzie są naprawy. Akurat trafił mi się sezon na rozkopki, na wykopki. Wszystko jest naprawiane. A ja w sumie nie zależy mi aż tak bardzo na tym, żeby na piątkową mszę tutejszą jakoś się śpieszyć i zostawać specjalnie gdzieś w okolicy, spać, hotel wynajmować. Pojadę sobie stąd 80-70 km dalej.
Do miejscowości Akre, bardzo ładnej miejscowości, w której myślę zostanę sobie ze 3 dni w sumie. Skoro nie zostaję dzisiaj tutaj, tylko tam pojadę, to pojadę prosto do Akre. Nie chcę tutaj siedzieć, bo nie podoba mi się tutaj. W sensie niby jest spoko, ale czuję taką dziwną chemię z tym miejscem, więc posłucham instynktu i po prostu stąd wyjadę. Póki jeszcze jest dobra pogoda i dobry czas, żeby do głównej drogi dojechać, więc jadę. Oh, it's heavy, heavy, heavy. Zaraz pas.
Łapanie stopa standardowo błyskawiczne. Ludzie są bardzo gościnni i zapraszają do siebie, by poznać znajomych za każdym możliwym razem.
It's video. Video? <laughs> Zaraz pas. Can I record? <laughs> Boss.
Kurodino eve ezim, şev û roj dîfte dibezim. Kurodino eve ezim, şev û roj dîfte dibezim. Tu nizanî çend xerîbim, bo dîtina te ya bilezim. Tu nizanî çend xerîbim, bo dîtina te ya bilezim.
Keçê dînê xwe şêrînê, te agir berda birînê. Keçê dînê xwe şêrînê.
Dojechaliśmy do Akre, 30-tysięcznego miasta.
My friend. Zorspas.
Braj.
Zorspas. Pięknie. I będziemy jeść. A ja potem jadę tam do ziomeczka. Bardzo dużo przystawek, przeróżnych przystawek. I to nawet nie jest to, co zamówiliśmy, tylko to jest taki appetizer na start. Więc zawsze podają masę, masę różnych rzeczy. Bardzo dobrych rzeczy. Tyle jedzenia. No ja nie wiem, jak ja to zmieszczę. Zor spas. How are you? Very good, thank you.
Pora poznać się z Jagerem, którego poznałem przez Couchsurfing.
Hello.
Hello, hey, good to meet you.
Welcome. Nice to meet you.
Hey.
How are you?
Very good.
Good.
Yes, it was a nice trip.
Yeah.
Hello.
Niesamowite. <laughs> Cieszę się, że zostałem tutaj, a nie, że zostałem w Lalish, tylko że jestem w Akre. To mi się o wiele bardziej podoba. Jak widzicie, zostanę tu 3 dni. Minimum. <laughs> Jest zajebiście. <laughs> Jesteśmy w Akre i naprawdę pierwszy raz na tym wyjeździe mam tak zarąbisty zachód słońca. Tutaj chyba po prostu zaczepiłem co trzecią osobę, która mi się podobała, żeby do zdjęcia i zrobiłem chyba ze 100 portretów. No ale po prostu mega mi się to podoba. Zobaczcie, po prostu jeszcze ta flarka teraz. O Jezu, się pojawiła. W końcu mam piękny zachód słońca na tym wyjeździe. Przepięknie się trafiło. Mega mi się to podoba. Zostałem tutaj prawdopodobnie ze 3-4 dni, ale jaram się strasznie, jaram się strasznie, że tutaj dojechałem. I dojechałem stopem. Dojechałem stopem. Elegancko. <laughs> Tutaj kolejny generator prądu, który huczy na całą dzielnicę. A obok generatoru flaga Kurdystanu i Akra. I tam na górę można wejść. Na wschód, zachód słońca. Miejsce podobno przepiękne. Więc też pewnie tam będę chciał wejść. O, i kable. Wszystkie w inne strony. O. Widok z okna będzie naprawdę niesamowity dzisiaj. Takiego widoku to się naprawdę najlepsze miejsca na świecie nie powstydzą.
I to by było na tyle. W kolejnym odcinku poznamy to miasto oraz ich ludzi trochę lepiej. Tymczasem zostaw suba i widzimy się już za tydzień. Cześć!
Nice.